Witam w wideoblogu redakcji GLOBenergia. Jesteśmy w Kołobrzegu, gdzie odwiedzamy dom jednorodzinny zaopatrzony w powietrzną pompę ciepła. Z nami jest pan Adam Koniszewski, firma Grand Dimplex. Witam serdecznie.
Dzień dobry.
Jaki jest to budynek?
Jest to nowo budowany budynek o powierzchni grzewczej około 150 m2.
Budynek jest zaopatrzony w pompę ciepła, która ogrzewa oraz przygotowuje ciepłą wodę użytkową. Jak konkretnie wygląda system grzewczy?
System grzewczy składa się z urządzenia umieszczonego na zewnątrz, powietrznej pompy ciepła oraz systemu ogrzewania podłogowego znajdującego się wewnątrz budynku.
Dom zaopatrzony jest wyłącznie w system ogrzewania podłogowego.
Tak.
Dlaczego?
W pompach ciepła kierujemy się najwyższą sprawnością, a żeby tą sprawność uzyskać, należy projektować systemy niskotemperaturowe.
Czyli żeby zaoszczędzić na rachunkach przy pompach ciepła, najlepiej zastosować jeden system grzewczy, niskotemperaturowy, czyli wyłącznie ogrzewanie podłogowe, wtedy osiągniemy najlepsze efekty.
Tak, jeżeli inwestor, przyszły użytkownik ma cieszyć się tym urządzeniem, a co za tym idzie niskimi kosztami eksploatacyjnymi, tym należy się kierować.
Jak to jest budowane i dlaczego w ten sposób? Bo widzimy, że całe urządzenie jest na zewnątrz. Czy to nam nie przeszkadza w jakiś sposób?
Nie. Dzisiaj technologia pomp ciepła na tyle się rozwinęła, że pompy ciepła typu monoblok, którą tutaj widzimy, jest to cała jednostka umieszczona na zewnątrz. W tym urządzeniu znajduje się pozyskiwanie ciepła z powietrza oraz dystrybucja ciepła do budynku rurociągiem w izolacji. Parownik jest on na tyle dużej powierzchni wymiany ciepła oraz układ chłodniczy, począwszy z wentylatorem, na tyle zaawansowany, że sprawności tych urządzeń przy temperaturze 2 stopnie na zewnątrz i 35 system dystrybucji ciepła do budynku osiąga sprawność 4,2. Mamy do czynienia z powietrzną pompą ciepła typu monoblok LA9STU marki Dimplex o mocy grzewczej 9 kW. Na wysoki współczynnik COP składa się szereg elementów tego urządzenia. Między innymi cichobieżny, modulowany wentylator w kształcie sowich skrzydeł, parownik o dużej powierzchni wymiany ciepła, elektroniczny zawór rozprężny, ekonomizer oraz automatyka, która dostosowuje temperaturę zasilania systemu grzewczego jak najniżej, jak to jest tylko możliwe, zachowując wysoką efektywność. Automatyka ponadto zapewnia zdalny dostęp do parametrów pracy oraz diagnozy tego urządzenia, jak to przez użytkownik, jak i przez serwis. Przedstawione urządzenie objęte jest 5-letnią gwarancją producenta.
Czas trwania instalacji to jest około 7 dni roboczych. Podstawowym tutaj pierwszym elementem jest wykonanie fundamentu pod tutaj zewnętrzne urządzenie. Charakteryzuje się to dużymi pozytywami, ponieważ nie musimy ingerować w rozbiórkę oraz remont czy przeróbki wewnątrz domu. Koszt inwestycji w budynku jednorodzinnym o powierzchni Około 160-170 metrów przy instalacji podłogowej wynosi, jeżeli biorąc pod uwagę urządzenie oraz całą instalację urządzenia, to jest około 40 tysięcy złotych. Jeżeli chodzi o miesięczne koszta eksploatacji pompy ciepła, w okresie zimowym oscylują w granicach 400-450 zł. Natomiast w pozostałych okresach roku ten koszt drastycznie spada nam w dół i płacimy tylko za podgrzew ciepłej wody użytkowej.